Witam Państwa bardzo serdecznie w programie lokalnym T V Czarne. Kamera T V Czarne gości w bibliotece na podsumowaniu spotkania autorskiego, które odbyło się z Piotrem Rozmusem. Pan Piotr jest mieszkańcem Szczecinka i wydał ostatnio, no może w ostatnim czasie, bardzo znany i słynny thriller pod tytułem Bestia. W nie, niedawnym czasie, w lutym, ukazała się jego druga książka, Kompleks Boga. I właśnie wiemy też od autora, że pisze już kolejną swoją powieść, która niedługo zostanie wydana. Chcielibyśmy właśnie podsumować spotkanie, które miało miejsce dwudziestego siódmego marca w naszej bibliotece. Podczas tego spotkania właśnie omawialiśmy głównie fabułę książki Bestia. Rozmawialiśmy z autorem na temat jego pracy nad tą książką i w ogóle początku całej przygody z pisaniem. I tak właśnie pan Piotr opowiadał o tym, jak to już w dzieciństwie próbował pisać różne opowiadania, które oczywiście chował do szuflady i żadnego z nich nie dokończył. Pisał na takiej starej maszynie, którą podarował mu jego tata i ciągle właśnie żyła w nim, żyło w nim takie marzenie, że kiedyś napisze książkę. I tak około trzech lat temu postanowił, że ten dzień właśnie nadszedł. Usiadł i zaczął pisać pierwsze sceny, które właśnie dotyczą książki Bestia. Co prawda prolog do tej książki. W prologu ma miejsce wydarzenie, które dzieje się podczas drugiej wojny światowej. Dotyczy właśnie wieży Bismarcka oraz kanałów, które właśnie pod tą wieżą znajdują się. I mamy tutaj jakby właśnie taką retrospekcję w czasie, gdzie jakby Szczecinek jeszcze nosi swoją nazwę Neustettin i tak jak Szczecin, Stettin ma właśnie też takie kanały historyczne pod miastem, tak nasz autor Piotr Rozmus przeniósł jakby pewien pomysł właśnie takich kanałów do Szczecinka. Oczywiście jest to rzecz historycznie nieudokumentowana, niemniej wprowadza i zaciekawia niezmiernie czytelnika już na samym początku powieści. Potem przenosimy się do czasów współczesnych i w powieści właśnie jakby fabuła nabiera tempa, kiedy to właśnie spotykamy w parku młodą dziewczynę, która ucieka przed tajemniczym nieznajomym. I jak to właśnie wiadomo w thrillerach bywa, jest morderstwo, są zaginięcia, są dosyć takie krwawe sytuacje, krwawe opisy.
Oczywiście do akcji wkracza policja, detektywi i po prostu tropią właśnie tego tajemniczego mordercę, który w bardzo okrutny sposób morduje i porywa swoje ofiary. Fantastycznie pokazana również praca młodej dziennikarki, która próbuje do, dociekać, kto zabił, kim były ofiary, co w ogóle miało miejsce w Szczecinku. Wiel, wielka część akcji powieści toczy się właśnie wokół wieży Bismarcka, w parku szczecineckim, ale mamy też wątek zupełnie taki poboczny, chociaż jest on, zajmuje on dosyć dużo miejsca w powieści. Robert Donovan, emerytowany policjant, taki w zasadzie detektyw śledczy, który przechodzi już, właśnie przechodzi na emeryturę i przeprowadza się do Szczecinka ze Szczecina. Natomiast w Szczecinie kończy swoją karę więzienia szef szczecin, szczecińskiej mafii Łezka. To właśnie Robert Donovan doprowadził do tego, że Łezka znalazł się w więzieniu i teraz szef mafii wychodzi i oczywiście próbuje zemścić się na właśnie komisarzu policji Robercie Donovanie. Nie będę Państwu opowiadać, jak to wszystko się skończyło i w jakim, jakim torem wszystko się potoczyło. Niemniej chciałabym wspomnieć, że właśnie ten thriller, oprócz tego, że są tam morderstwa, są właśnie mocne sceny, to bardzo ciekawe jest to, jak właśnie autor zbudował tło powieści, w jaki sposób buduje opisy właśnie swoich bohaterów, opisy ich psychiki, tego, co przeżywają. Właśnie Robert Donovan przeżył straszną tragedię w swoim życiu i autor próbuje nas poprowadzić właśnie zgodnie z ich emocjami, z tym, co przeżywają, co się dzieje w nich. I możemy w zasadzie doznać takiego uczucia, że bohaterowie tej powieści zaczynają nam być dobrze znani. Niektórych z nich lubimy, niektórych nie. Pomimo to, że jest to thriller, jest to powieść dla mnie psychologiczna, jest także kilka wątków zabawnych, komicznych, co bardzo rozbija też takie napięcie. I przede wszystkim chyba też bardzo podobało mi się opis Szczecinka, opis różnych ulic, kamienic i jakby tego, że znałam miejsca, w, które, w których toczy się akcja tej powieści. Ci z Państwa, którzy jeżdżą do Szczecinka, czy znają właśnie Szczecinek, na pewno będą tutaj odnajdywać właśnie podobne rzeczy.
o których pisze autor. Myślę też, że jest to, ta książka jest również wielką promocją dla Szczecinka, chociaż morderstwa mo- mogą nie sprzyjać tej promocji, ale jest to tylko fikcja. Na szczęście i autor starał się po prostu też pokazać właśnie Szczecinek z bardzo dobrej strony. Wykazuje wiele pozytywów, które dotyczą tego miasta, właśnie ścieżki rowerowe, nacisk na turystykę, wypoczynek, to, że właśnie Szczecinek jest takim idealnym miejscem do odpoczywania, zdrowego trybu życia, więc sądzę, że wielu z Państwa się ta powieść spodoba i będzie też właśnie taką świetną reklamą miasteczka, które leży niedaleko nas. Podczas spotkania autorskiego zadawaliśmy wiele pytań panu Piotrowi, na które właśnie pan Piotr starał się odpowiedzieć w miarę szczegółowo i pytaliśmy właśnie o powiązania właśnie faktów, czyli takiej rzeczywistości, co jest prawdziwe z jego książki, co dotyczy Szczecinka, a co jest tylko fikcją. Pytaliśmy go również właśnie o jego wrażenia, znaczy o jego tak, wrażenia, czy czuje się już rozpoznawalny w Szczecinku, czy właśnie w jaki sposób dotyka go też sława. Pytaliśmy go również o to, w jaki sposób pracuje nad swoimi powieściami, w jaki sposób właśnie stara się, w jaki sposób w ogóle wygląda praca nad pisaniem powieści, tak? Pan Piotr opowiadał właśnie o swojej pracy zawodowej, że nawet chociaż to ona go pochłania przez dwa tygodnie w zasadzie ciągiem jest w pracy, więc stara się tylko drobne rzeczy nanieść do swojej powieści, poukładać jakiś plan wydarzeń. Natomiast kiedy jest w domu, to zamyka się i, i pisze po prostu na osobności. Było to... Mówi też o tym, że właśnie wydawanie książki i praca nad książką jest takim trudną pracą. Pan Piotr starał się wyjaśnić wiele różnych wątków dotyczących powieści. Podczas spotkania autorskiego była z panem Piotrem obecna również jego żona. I to ona w zasadzie bardzo wiele ciekawych informacji wniosła również właśnie tutaj dla naszych czytelników, do, właśnie do samej pracy nad książką, różnych pomysłów, które dotyczyły tej książki, a także drugiej książki, Kompleksu Boga. Książka Kompleks Boga nie jest już zakotwiczona w, właśnie w Szczecinku. Miejsce akcji dzieje się zupełnie gdzieś indziej i bohaterowie też nie są jakby związani z pierwszą powieścią, więc można czytać te książki zupełnie osobno. W Kompleksie Boga książka dotyczy właśnie takiego pojęcia kompleks Boga, czyli pewności człowieka o tym, że jest kimś wyjątkowym, kimś, kto ma nadprzyrodzone moce, wręcz jest Bogiem. I tym samym może rzeczy czynić takie, właśnie jak on uważa. Poznajemy tutaj kilku, kilkoro bohaterów, którzy teoretycznie nie są ze sobą niczym związani, A jednak spotykają się wszyscy razem uwięzieni w ciemnej piwnicy i dopiero po prostu w trakcie powieści dowiadujemy się, co łączy ze sobą te osoby i co łączy ich prześladowca właśnie z tymi osobami. Właśnie tak jak powiedziała żona pana Piotra, w kompleksie Boga jeszcze bardziej rozbudowane są właśnie opisy psychiki bohaterów i ich rys osobowości jest jeszcze bardziej rozwinięty. Książka jest lepiej, bardziej dopracowana. Jej osobiście książka się podobała jeszcze bardziej niż Bestia, co mnie osobiście bardzo zachęciło, gdyż nie jestem fanką thrillerów i myślałam, że Bestia będzie moim ostatnim thrillerem, który przeczytałam, bo nie lubię aż tak mocnych książek. Ale po tym, co powiedziała żona pana Piotra, stwierdziłam, że zmierzę się z kompleksem Boga i właśnie stanowi ona dla mnie teraz wyzwanie. A zatem do lektury i Bestii, i Kompleksu Boga serdecznie Państwa zapraszam, szczególnie po Bestię, gdyż mamy już ją w naszej bibliotece. Kompleks Boga pojawi się niedługo, ale też serdecznie zapraszam. I ponieważ czytelnicy byli tak zadowoleni z tego spotkania, i które trwało dwie i pół godziny, więc w ogóle nie chciało nam się wychodzić stąd. Było tak przyjemnie, że pan Piotr powiedział, że przyjdzie do nas jeszcze raz. I taki termin, który wstępnie ustaliliśmy, będzie to końcówka maja i zrobimy kolejne spotkanie. Wtedy już porozmawiamy o kompleksie Boga i może coraz coś więcej dowiemy się na temat jego trzeciej książki, która właśnie powstaje. Korzystając z okazji, że kamera T V Czarne gości w naszej bibliotece i ceniąc sobie cenny czas na antenie, chciałabym Państwu powiedzieć, o, poinformować o spotkaniu, wernisażu, który będzie miał miejsce w naszej bibliotece. Będzie to wernisaż pani Stanisławy Sierant. Jest to malarka, artystka, która pochodzi z Człuchowa, mieszka w Człuchowie. Jest osobą, która jest znana w Europie, wystawiała swoje obrazy we Francji, w Niemczech i w wielu miastach w Polsce. Jest artystą, która, który jest niemal nieograniczony w metodach właśnie tworzenia obrazów. Maluje farbami olejnymi, pastelami, akrylami. Naprawdę wszelkie metody kolażu stosuje. Bardzo ciekawe prace. Zatem zapraszam Państwa bardzo serdecznie na wernisaż Stanisławy Sierant w piątek, siedemnastego kwietnia o godzinie siedemnastej w naszej bibliotece. Na zakończenie chciałabym wspomnieć o tym, że nasza biblioteka otrzymała kilkadziesiąt książeczek, niemalże nowych książeczek od jednej z naszych czytelniczek i pani właśnie z rodziny naszej czytelniczki, za które to książeczki bardzo serdecznie dziękujemy. Dzięki temu biblioteka wzbogaciła się o wiele powieści, do lektury których serdecznie Państwa zapraszam.